Wyjątkowy szalik od babci. Pewnego razu babcia postanowiła zrobić na drutach szalik dla swojego wnusia. Codziennie wieczorem siadała przy kominku na bujanym fotelu i oczko za oczkiem, centymetr za centymetrem powiększała swoje dzieło. Jednak gdy szalik był gotowy, wnuczek się przeziębił. Później zachorowali jego rodzice, a na koniec babcia. Wciąż nie mogli się spotkać, ale babcia wytrwale robiła szaliczek. I kiedy w końcu się zobaczyli, babciny szalik okazał się tak długi, że zawinęli się w niego wszyscy, łącznie z babcinym psem i wnusiowym chomikiem. Ale nie tylko dlatego ten szalik był wyjątkowy, bo oprócz najpiękniejszej włóczki babcia włożyła w niego całe swoje serce. Takie już są te nasze kochane babcie. Musimy o nich pamiętać nie tylko w Dniu Babci. Życzę Ci, babuniu miła, żebyś w zdrowiu długo żyła, żebyś wciąż się uśmiechała i wnuczęta swe kochała.